W Mrągowie odsłonięto pomnik obrońców suwerenności i niepodległości Rzeczpospolitej. Uroczystość odbyła się w niedzielę, w przeddzień Święta Niepodległości. Obelisk dedykowany jest wszystkim walczącym, ale jest także wyrazem pamięci o osobach represjonowanych, Sybirakach oraz polskich dzieciach wojny.
Pododdziały, baczność! Spocznij!
Ten pomnik to jest dla nas wielkim wydarzeniem, wielkim honorem i dumą, że w końcu pozostanie po nas jakiś ślad, że tu również ta tablica, na której między innymi jest napis polskim dzieciom, ofiarem drugiej wojny światowej tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. To świadczy o tym, że te dzieci tu były, żyły. Cieszymy się, że będziemy mieć godnie gdzieś może do końca naszych dni złożyć gdzieś kwiaty, świętować, powiedzmy, no, <clears throat> czcić naszą pamięć.
Pomnik, który został zbudowany w Parku Lotników między Urzędem Miasta a Jeziorem Czos, ma wysokość czterech metrów. Na obelisku widnieje napis Bóg, honor, ojczyzna. Ma na tablicy pod krzyżem Virtuti Militari napis pamięci obrońców suwerenności i niepodległości Rzeczpospolitej. Poniżej umieszczono dedykację żołnierzom A K, kombatantom i osobom represjonowanym, żołnierzom polskim walczącym na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, polskim dzieciom ofiarom drugiej wojny tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć oraz Sybirakom polskim. Wykonawcami pomnika byli mrągowianie.
Bóg, honor, ojczyzna.
Nasze miasto ma olbrzymi kapitał ludzki i dzięki naszym ludziom, dzięki mieszkańcom, a tutaj i począwszy od projektu Piotra Dondajewskiego, artysty plastyka, no i przede wszystkim wykonawcy, rodzina Zdzisława Paśnikowskiego. On sam osobiście przyczynił się do powstania tego pomnika. Również było wiele poglądów na temat, gdzie ten pomnik ma stanąć. Były wskazane różne miejsca, ale ostatecznie myślę, że to miejsce jest wyeksponowane w dobry, nie mówiąc, czy raczej trzeba dodać, że to jest park tutaj, gdzie jesteśmy, lotników polskich, to też jakiś symbol.
W uroczystości odsłonięcia pomnika wzięli udział mrągowianie, władze samorządowe, przedstawiciele organizacji kombatanckich, wojska, policji i straży pożarnej.
Nie zabrakło pocztów sztandarowych z mrągowskich szkół, harcerzy, a także członków nowo powstałej organizacji o nazwie Patriotyczne Mrągowo, która skupia młodych mieszkańców miasta i propaguje postawy obywatelskie i patriotyczne.
Przyszliśmy, zgromadziliśmy się tutaj ze względu na pamięć o ludziach, którzy walczyli za naszą wolność, za wolność wszystkich Polaków. Dzięki tak, takiemu miejscu zgromadziliśmy się tutaj w dość licznej grupie. Także jak najbardziej one powinny powstawać i jak najbardziej powinniśmy z tego korzystać. Dzisiaj właśnie daliśmy tego przykład.
Odsłonięcie pomnika zakończył capstrzyk niepodległościowy z udziałem służb mundurowych.
Ładuj! Salwą! Pal!